Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj pik z ikoną. Naturalnie, naturalna kolej rzeczy, trzeba to zrobić, wymagania są świetne, więc no grzechem byłoby tego nie zrobić. Mam nadzieję, że tą ikoną sobie zagramy dzisiaj, że nie będzie to ikona typu... Ostatnio chyba był Szewczenko, więc mogło być lepiej, zdecydowanie. Także zostawcie łapeczkę w górę, oczywiście subskrybujcie również kanał. No i oczywiście dajcie znać, co u was wpadło z tego pika. Jeden z tych składów już zdążyliśmy zrobić na streamie, dlatego że był mały błąd. Nie było napisane osiemdziesiąt pięć skład, tylko osiemdziesiąt sześć. I miałem nadzieję, że jak to zrobię, to jakaś rekompensata będzie, no ale jednak nie. Także przepalamy najdroższy skład, jest to skład osiemdziesiąt osiem, leci tutaj Antonio Spica, podsumowanie roku, Mukiele, już nie, nie, nie wiem już nawet który. I Livaja, który wleciał za nagrodę, jest to wymienny toc, ale no jednak jest to toc, także taki składzik leci, proszę państwa. Nie jest jakaś mega dobra paczka za to, no ale może jakiś walkout, żeby sobie rating troszkę zwiększyć, byłoby całkiem miło, osiemdziesiąt plus. O, jest Lukaku, osiemdziesiąt osiem, witam serdecznie, pięknie. Także jest walkoucik. Lakaka, nowy zawodnik Interu Mediolan. Dobra, mamy kolejny składzik, jest to skład osiemdziesiąt siedem oceny. Leci tutaj Deulofeu, Chiellini, oczywiście jest to Chiellini w wersji kapitanowej, której nie będę używał, no bo ma lepszą wersję. Lukaku, nic szczególnego. Teraz wleciał Lukaku, mógłby wlecieć jeszcze jakiś jeden walkoucik, bo miło się oszczędza takie rzeczy. osiemdziesiąt jeden oceny. Kto wie, może, może. No, ekrany osiem pięć chociaż. Koła też. Kurczę. Także moi mili państwo, ostatni składzik gotowy. Przepalam tutaj Szewczenkę i naprawdę wierzę, że po prostu on do nas nie wróci. Leci również Trencik, żeby po prostu spełnić wymagania przepalanego Totsa. No i reszta, reszta kart osiem trzy osiem cztery, więc gotowe, proszę państwa, gotowe. Mamy pika, odsłaniamy i trafiamy niesamowitą kartę, najlepszą na świecie. No więc moi mili państwo, wszystko gotowe, wszyściutko gotowe, przygotowane zostały karty. Jakaś Brazylia by się przydała tak dla urozmaicenia tego wszystkiego. Może Portugalia, żeby wzmocnić Eusebio. No zobaczmy, nie ma co przedłużać. jeden z trzech, dziewięćdziesiąt dwa plus. I będzie tutaj Holandia, Anglia i Hiszpania. Czyli może być Johan, może, no Gullit nie może być, bo Gullita już mam. Może być to Johan, no i w sumie tyle. Z Hiszpanii Butra nie może, no, nie może być Butra, bo Butragueño już mam, czyli z prawej strony będzie jakieś absolutne gówno niestety. Z prawej strony będzie Casillas, to jest Iker Casillas. No niestety Iker Casillas jest bardzo niski, ja osobiście nie jestem fanem takiej karty, no ale niech będzie Iker. Z Anglii, to musiałby być Rio chyba tak naprawdę, żeby to jakiś miał jakikolwiek sens. osiem pięć podań, dziewięć pięć strzałów, dziewięćdziesiąt, czy to jest Wayne Rooney? Rooney, okej, Rooney dziewięćdziesiąt trzy, karta typu fajna, aczkolwiek może taki Johan? Może taki Johan, pójdźmy od dołu. Mm, osiem osiem podań, siedem siedem fizyki to chyba dziewięć pięć strzałów. Mm, mm, mm. Ajajaj, no nie, no to, to nie jest... Znaczy powiem tak, Van Persie w sumie chciałem zagrać. Chciałem też zagrać innymi ikonami, nie będę ukrywał, no ale no chyba wezmę Casillasa, szczerze mówiąc, bo Casillas tak naprawdę jako jedyny ma jakąkolwiek szansę być w tym zespole, no bo Van Persie oczywiście nie będę grał, bo nie ma to najmniejszego sensu. No i będzie Iker, ma też większy rating, dziewięćdziesiąt trzy, a nuż będzie po prostu jakimś foderkiem czy coś. Zobaczymy, co potrafi Iker. Bardzo ładne zdjęcie, to na pewno. Okej, no to próbujemy. F C Grimaldo, S C N, o, Lozano, proszę bardzo.
Lozano z S B C, no jestem ciekaw, jak będzie śmigał. Jeśli ktoś z was może ma Casillasa w zespole, dajcie mi znać, czy u was dawał radę, czy może nie za bardzo. Aczkolwiek jak ja słyszę Casillasa, to tak tylko mam w głowie, że jest niski. Mam nadzieję, że nie będzie miał wylewów. Salah. Na zielono Mo Salah, to jest wyrok, proszę państwa. jeden zero. Naprawdę od razu rage quit? Kurczę, szybko poszło. No okej, no to lecimy dalej. Może Iker będzie miał troszkę więcej pracy. No Petrol, o cholera, Gullit, Paqueta, Suarez, Rodrigo. Jakieś przedpole może, zobaczmy. Bellingham. No tam był f... No ja myślę, że był faul, dobra. To jest idealna pozycja dla Di Marii. Dlatego... Patrzcie to. Ale jest Bellingham, dobra. <laughs> Tak miało być oczywiście, zgodnie z planem. Ale bardzo ładny strzał Di Marii. Myślę, że gdybym uderzył na zielono, duża szansa, żeby to wpadło od poprzeczki może nawet. Jude. Na czerwono, Alisson broni, jeszcze Jude Bellingham. Druga bramka, pięknie. Mamy rage quit. Kurczę, ten Casillas, no on nic nie musi robić w tym odcinku. To jest przerażające, naprawdę. Dwa mecze, dwie, dwa łatwe winy. Buraczki kropka p l, pozdrawiam serdecznie. Mamy mecz kolejny, Los Herning, Mbappé, Verratti, Maradona też tam widziałem. Okej. Granie Bellinghamem jest bardzo fajne, tak teraz chcę powiedzieć, że naprawdę granie Bellinghamem da daje frajdę i mamy trzeci win i trzeci rage quit. Naprawdę nie wiem, czy jest, nie wiem, czy granie, granie kwalifikacji ma jakikolwiek sens, bo <laughs> non stop są same rage quity. Okej, no więc witam was ponownie, moi drodzy, mamy już kolejny dzień i mamy nowy content. Wyszedł między innymi Eusebio w S B C i powiem wam szczerze, zastanawiałem się, czy, to, czy zrobić tego Eusebio, bo jego wersja Prime jest przepotężna, ale ilość składów, no trochę boli, nie będę ukrywał, więc jeszcze się nad tym zastanowię. Ktokolwiek się waha, po prostu polecam. Wyszedł też pik jeden cztery osiem pięć plus, który oczywiście zrobimy. Najpierw potrzebujemy paczki z informem, dlatego pora otworzyć paczkę z informem, żeby zrobić sobie S B C jeden z cztery osiem pięć plus. Także inform osiem jeden plus. Zobaczymy, czy będzie walkout. O, proszę bardzo, mamy walkout, świetnie. Niemcy, S O to będzie Emre Can osiemdziesiąt cztery, o proszę bardzo. Ma aktualnie kartę Shapeshifter, więc kto wie, może to jest jakiś, jakiś znak. Okej, także moi drodzy, pik gotowy, jeden z cztery osiemdziesiąt pięć plus. Zobaczymy, czy będzie zielono, aczkolwiek ostatnio jak robiłem taki pik, chyba najlepszy był Jamie Vardy, więc nie będę się spodziewał nie wiadomo czego, ale chciałbym zobaczyć coś zielonego, także zobaczmy, czy będzie jakikolwiek Shapeshifters, jest! Blind. Nie pamiętam, jak miał na imię, ale jest. Jeden z najgorszych prawdopodobnie, ale Steel jest to jednak blind. Także okej, bardzo fajny fodder. No i jeszcze paczuszka za zrobienie challenge'u Shapeshifters. Wymienna paczka. Jest jakiś walkoucik też by było ok, żeby sobie wzmocnić fodery. Mamy ekrany, więc będzie to Icardi pewnie. Nie. Talia, nie, Tagliafico. Acuña, dokładnie. Dobra, to jeszcze pik jeden z trzech, osiemdziesiąt dwa plus, ten co wyszedł, ten nowy. Mam nadzieję, że są lepsze niż te co były ostatnio, bo ostatnio robiłem trzydzieści pików, nie było żadnej specjalnej karty, więc Zobaczmy. O, Skriniar osiemdziesiąt sześć, elegancko, bardzo ładny foder, witam serdecznie.
Dobrze!
Dobra, no to jeszcze jedna próba, zanim sobie zagramy ten ostatni meczyk na dzisiaj. Kolejny pik, jeden z trzech, osiem dwa plus. I czy będzie coś ciekawego? Grealish i Show. A, weźmiemy Jacka, czemu nie? Ale solidne były to piki. Także ostatni przeciwnik na dzisiaj, zobaczmy, co my tu mamy. Lozano, Anderson, Vieira, Chiellini, Van Dijk, Ronaldo i okej, to jest całkiem niezły skład na zakończenie tego odcinka. Bellingham, ładnie, Bellingham i jeszcze raz Bellingham i to jest jeden zero. Pięknie, na przykład Bellingham dzisiaj dużo bramek, dużo bramek Bellinghama, bardzo mnie to cieszy. O, ładnie, Lozano i to jest jeden jeden. Chyba Casillas bez szans. Raczej się każdy ze mną zgodzi. Ładna akcja. Salah, prawa noga, broni Alisson, ładnie. Hulk tutaj wyjaśnił Insigne. No ale to podanie, panie Hulicie. Oj, to jest to czyste wejście. O kurde, nie jestem pewny, czy to było czyste wejście, panie sędzio. No nie. Lozano, Casillas. Proszę bardzo, pierwsza interwencja. O, Cristiano, pięknie Maldini. Jeszcze Lozano i Giorgio. Pięknie, włoska defensywa. Okej, pierwsza połowa za nami, remis, remis jeden do jednego. Wydaje mi się, że mecz całkiem wyrównany, osiem strzałów do pięciu. No mecz ciężki, wreszcie ciężki mecz w kwalifikacjach. Druga połowa, mam, mam nadzieję, że roz, rozstrzygnie to wszystko. Oj, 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 Lozano, chyba Giorgio to obronił, że tak powiem, także <laughs> nice. O nie, Lozano po raz kolejny, brawo Casillas, brawo Casillas, to trzeba odnotować. O kurde. No, nie wiem, czy to Casillas mógł zrobić coś więcej. No dobre podanie po prostu, dobrze gość podał. No i znowu Lozano, kurczę, znowu ten Lozano mnie tutaj męczy. O kurde, gdyby to siadło, gdyby to było na zielono. Di Maria, na górze jest Rodrygo, główka, nie, to nie miała być główka, to miało być soczysty wolej, kurczę. No i niestety przegrywamy na sam koniec. Szkoda, bo mecz był, myślę, że do ugrania, no ale brakowało wykończenia. Co do Casillasa, w sumie ciężko na razie jest ocenić. Coś tam obronił, nie wiem, czy przy drugiej bramce musi spisać lepiej. Będziemy testowali. E, no i w sumie to tyle, moi drodzy, także póki co nie wiem, kiedy się widzimy, ale dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.